Opera w Kopenhadze w Danii to architektoniczne arcydzieło, które przyciąga turystów z całego świata. Położony w tętniącej życiem Kopenhadze, ten kultowy punkt orientacyjny stał się symbolem duńskiej kultury i doskonałości artystycznej. Zaprojektowana przez znanego architekta Henninga Larsena opera w Kopenhadze jest oszałamiającym przykładem nowoczesnej architektury skandynawskiej. Jego eleganckie linie i szklana fasada sprawiają, że jest to wyróżniająca się konstrukcja na nabrzeżu miasta. Wizyta w operze kopenhaskiej zapewnia wyjątkowy wgląd w bogate dziedzictwo kulturowe Danii. Opera jest gospodarzem różnych przedstawień, w tym opery, baletu, koncertów i przedstawień teatralnych. Tak więc, jeśli planujesz wycieczkę do stolicy Danii, nie przegap okazji, aby odwiedzić słynną operę w Kopenhadze. Zanurz się w jego ekscytujących występach lub po prostu podziwiaj jego architektoniczny splendor.